No w takich warunkach to dawno nie latałem, ale spróbujmy. Słuchajcie, trafiło w moje ręce kolejne radio, e, jeśli chodzi o Radiomaster. E, po Pockecie mam tutaj T osiem L. Jest to bardzo proste radio, które właściwie można uznać za radio na poziomie entry level, czyli dla początkujących, bez wyświetlacza, za to ma trimmery, wbudowany L R S dwa cztery i regulowalną moc nadajnika w zakresie od dziesięciu do stu miliwatów. Mamy to? No to zobaczmy, jakby poszło. Radio przypomina swoim wyglądem to, co znamy z produktów D J I między innymi. Drążki są wykręcane, nie mamy tutaj wyświetlacza, mamy zasilanie z dwóch pakietów li-, litowo-jonowych osiemnaście sześćset pięćdziesiąt, które nie są w komplecie. Ja już tutaj włożyłem swoje. Drążki, które tutaj mam akurat, one pochodzą z Radiomaster Pocket, bo lepiej mi się nimi obsługuje. I to, co jest w nim ciekawe, to fakt, że nie ma switchy, które moglibyśmy złamać. Przede wszystkim jest lekkie i bardzo tanie. To jest radio dla początkujących. Całkiem dobrze się spisze, jeśli chodzi o symulator. Fajnie się nadaje też do ćwiczeń wewnątrz pomieszczeń w porze zimowej, tak jak mamy teraz, że większość czasu jest jednak ciemno i zimno, no a także przy lotach stosunkowo blisko, na przykład na placu zabaw, do zabaw jak najbardziej. Zintegrowany ekspres L R S dwa cztery, zasilanie przez dwa pakiety litowo-jonowe osiemnaście sześćset pięćdziesiąt. Gimbale tutaj mamy X pięć z efektem Hala. Jest też możliwość zamiany tych gimbali na A G zero jeden Nano. Konfiguracja tego radia jest bardzo prosta. Mamy narzędzie webowe, które nazywa się Web U I. Można zaktualizować w ten sposób jego oprogramowanie, konfigurację. No i ładujemy przez ten port U S B C. Masa tego radia to dwieście cztery gramy. Maksymalna moc, jeśli chodzi o ten nadajnik, to jest sto miliwatów. No i słuchajcie, do tego radia dokładamy sobie też odbiornik L R S. Ja mam tutaj odbiornik Radiomaster, który przysłali mi w komplecie. Dzięki temu mogłem już skonfigurować, to jest A O S trzy i pół, pakiety naładowane, pogoda zimowa, ale możemy trochę polatać, żebyście zobaczyli, jak to radio spisuje się w boju. Ogólnie prosta sprawa i prosta konfiguracja. Możemy też podpiąć A O S-a jeszcze pod Betaflight i zobaczyć, jak wyglądają te ustawienia, ale jest to stosunkowo proste. Nie ma tutaj żadnych wyzwań, żadnych specjalnych tutaj rewelacji. Sztuka prostoty, ale też budżet jest w porządku i głównie o to chodzi. Dobra, mamy to.
No w takich warunkach to dawno nie latałem, ale spróbujmy. Jest cudownie. Radio całkiem dobrze sobie radzi. Można tu bardzo fajnie polatać. Dałem radę nawet wyjść z takiej opresji. Wracam. Słuchajcie, kończąc i podsumowując, można powiedzieć tak, jest to bardzo fajne radio budżetowe, cena jest niewielka, około trzydziestu pięciu dolarów. Trzeba być świadomym, że radio na tym poziomie D J I kosztuje kilka razy więcej. Możemy polatać na L R S-ie, możemy polatać na symulatorze. Wiadomo, że konfigurujemy, wiadomo, że łączymy się z jednym modelem i latamy na jednym modelu tutaj, prawda? Mamy też konfigurator, jest trochę możliwości, lekkie, sprytne, tanie radio. Można wymienić gimbale, jeżeli komuś zależy. Ogólnie jest całkiem fajne pod tym względem, że są trymery. Też możemy pożyczyć takie radio komuś bez żadnego strachu, jako drugie, zapasowe, czy podarować komuś w prezencie. Więc te możliwości są. Oczywiście nie jest to szczyt marzeń i to nie jest T X piętnaście, ale umówmy się, za trzydzieści pięć dolarów to naprawdę ciężko jest dzisiaj kupić nawet porządne akcesorium, a co dopiero gotowe i kompletne radio. A propos kompletności, to jeszcze warto wspomnieć, że te akumulatory, które tutaj ja miałem, nie są zabezpieczone w komplecie, więc trzeba sobie zamówić osobno, chyba że już mamy. No tak poza tym jest to radio też, które zwykle stosujemy do bliskich lotów, około stu metrów, nie więcej. Więc nie ma się co nastawiać na to, że będziemy tutaj robić rekordy, jeśli chodzi o long range, bardziej radio do ćwiczeń freestyle'owych blisko. Ogólnie sprawia dosyć pozytywne wrażenie. Wiadomo, że budżet tutaj jest mocno przycięty, ale ciekawie się zapowiada to radio i tak jak powiedziałem, dla osób, które zaczynają lub też jako prezent może być to całkiem fajna alternatywa. Wszystkiego dobrego, widzimy się w kolejnym epizodzie. Trzymajcie się, do zobaczenia. Pa!